Siemanko, siemanko, witam na kolejnym treningu. Może to nie będzie taki typowy trening na klatkę, bardziej test siły. Test siły dzisiaj zrobimy, czyli wyciskanie leżąc, z tą różnicą, że to nie będzie zwykłe wyciskanie, tylko w pin pressach, czyli do dołu powolutku, znaczy no powolutku, no tak jak robię mniej więcej te treningi, czyli te kilka sekund, 2, 3, nawet 4 do dołu, u dołu pauza i do góry na raz. Odkładać będę na zabezpieczenia, które są mniej więcej równo z klatką moją, więc tak jakbym na klatkę kładł, a że sam ćwiczę, to po prostu no, nie chcę ryzykować, żeby tam mnie nie przygniotło. I sprawdzimy, ile tej siły jest w nowym roku. Ja powoli będę tutaj sobie stroił ten stragan i zaczynamy. Sztanga. Sztanga jest ta trochę grubsza. Tam chyba było 21,5, ale to nie wnikajmy, niech ma 20. Nie ma problemu. Ławeczka to jakieś 15 kilo. <laughs> Nie no, jaja sobie robię. Dobra, zobaczmy wysokość. No, tak jak mówiłem, tu mam klatkę, o, w tym miejscu mniej więcej. Czyli tak jakbym na klatkę odkładał. I do góry. Mamy stówkę, kilogramy robią się poważne. <laughs> 110, 115, Zaliczone. 120 jedziemy. 120, a tu już opaski wejdą. Trzeba trochę wzmocnić te nadgarstki, bo jednak jest wąski chwyt. Ja łapię praktycznie tu, gdzie się to radełkowanie zaczyna, więc trochę wąsko. Nie łapię tutaj. Zacząłem ćwiczyć tak, więc tak zostawiam na razie. 125. Cała widownia patrzy. Cisza grobowa. Lecimy. Jest dobrze. Zakładamy 127,5. 127,5. Czuję, że to jeszcze pójdzie. Później zaatakujemy jeszcze 130. Dzisiaj na maksa lecimy. Zobaczymy, ile pójdzie. Jak będzie 127,5, będzie dobrze. Będzie 130, będzie jeszcze lepiej. A ile będzie maksymalnie, czas pokaże. Powoli tu się stroję. Paski, nie opaski, motywacja. Jak pójdzie, to będzie dobrze. Bo 127,5 brałem wtedy na zawodach. Ale to wiadomo, różnica jest. Adrenalina, te sprawy. Cześć.
Zaliczone. Zakładamy 132,5. Teraz treningi robiłem bez opasek. Właśnie po to, żeby sobie wzmocnić trochę te nadgarstki. I teraz jak na przykład założę, to czuję o wiele lepszą stabilizację i ten kilogram wydaje się być lżejszy. Wiadomo, nie jest w rzeczywistości, ale zawsze coś tam może daje. Niech da nawet 2 kilo, to ze 130 zrobi się zaraz 132,5. <laughs> Druga próba, jedziemy. Idzie, idzie, idzie. Jest dobrze, jest dobrze. Druga próba zaliczona, jestem zadowolony. Przy tej wadze, co jest teraz, to jest super wynik, bynajmniej dla mnie. 132,5 poszło. <laughs> Jest 82 kilo żywej wagi. <laughs> No i tak to wygląda. Mamy styczeń, zaczynamy z takim kilogramem. Jest gitara. Co mogę więcej dodać od siebie? Wiadomo, w tych pin pressach też trochę ciężej, bynajmniej mi jest, bo nie ma odbicia od klatki, nie ma ten, no i ta pauza. Ale to są tylko szczegóły. Dla mnie ważne jest, że te 130 poszło, 132,5, super i gitara. Do następnego treningu, na razie.